Walec jest zielony, uwielbia wymyślać piosenki i często kręci oczami, gdy jest podekscytowany. Jest najlepszym przyjacielem ptaka. Pomimo tego, że był czwartym wymienionym członkiem zespołu, był piątą maszyną, która dołączyła do zespołu Boba. Zanim dołączył, Bob i cztery maszyny budowali drogę z betonu. Jednak po skończeniu droga była wyboista. Bob użył wałka ręcznego, a maszyny próbowały przejechać po betonie, aby wyrównać drogę, ale to nie zadziałało. Na szczęście dla nich ptak zauważył sytuację i poszedł po swojego przyjaciela, czyli walca. Wkrótce przybył walec i powiedział zespołowi, że go potrzebują. To ciężka, wesoła maszyna, która potrafi się ekscytować i uwielbia rock'n'rolla. Okazuje się, że jest bardzo muzykalny i zwykle wymyśla piosenki, a nawet śpiewa je podczas pracy. Kręci oczami, gdy jest podekscytowany, ale lubi także zwierzęta. Przypomina on walec drogowy Zettelmeyer z silnikiem diesla, który był budowany w latach 1931 do 1978. Efekt dźwiękowy ruchu walca to po prostu jego przedni wałek poruszający się po ziemi. Ten efekt słychać niezależnie od powierzchni, na której się znajduje. Jest on wyrażany przez żeńskie aktorki głosowe w amerykańskim dubbingu, mimo że jest mężczyzną. W większości międzynarodowych wersji serialu jest mężczyzną, ale w kilku krajach jest też kobietą. Jest jednym z niewielu pojazdów, które mogą ciągnąć przyczepę. Najczęściej jednak jego model rzadko ma widoczny zaczep. To jedna z głównych postaci, której odpowiednik w osadzonym w innym uniwersum serii Reboot pełni rolę drugoplanowej postaci. Zawsze chciał, aby teren był gładki i spokojny oraz żeby był z miłością do muzyki. A jeżeli dotarłeś do końca odcinka, to zostaw komentarz o treści Walec.